Dzień dobry, dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez...
Hello. My name is Stephen Hawking.
Zapraszam do oglądania.
Witajcie moi kochani, w dzisiejszym Q&A jest ze mną Kuba.
Witajcie, subskrybujcie.
Pierwsze pytanie zadał nam Szymon. Alien. O, to do mnie pytanie tylko.
To ja sobie pójdę.
<laughs> Nie, chodź, chodź, bądź jednak. Alien, jaka jest twoja fobia? Pozdro. <laughs> Bo miało być tak, że to Kuba odpowiada. Nie ma. Chłopaki, jaka jest wasza fobia?
Ja osobiście boję się bardzo węży. Naprawdę to jest coś, co mnie przeraża i <laughs> nie wiem czemu. Ale... Będziecie robili własne koszulki, czapki i tym podobne?
Już niedługo.
Już niedługo.
Już niedługo.
Już niedługo.
Kolejne pytanie jest od Amelki. Czy jakby ci dali 1000 złotych, nagrałbyś film z 5 butelkami piwa?
I co mam mówić?
Nagrywamy? Już taka reklama była? Na moim a, to robimy ją. Marcin Kubicki. Gdyby twoja dziewczyna kazała ci skończyć nagrywanie na YouTube albo by skończyła z tobą, co byś wybrał?
Kończę z tobą!
Okej, zrozumiałem to po chwili i wcale mi się to nie podoba. Michał Kędziołka. Opowiedzcie historię waszą. Jak się poznaliście i dlaczego zamieszkaliście razem? To było tak, że ja Kubusia poznałem w klubie
To był klub na Tulamore.
Tulamore. Po Pyrkonie się poznaliśmy 2 lata temu, prawda, kochanie?
2 lata temu poszliśmy wtedy do klubu, to był taki niby after party. Wszyscy pili alkohol.
Tak, tak. I ja pomyślałem wtedy, no bo po alkoholu wiadomo, że człowiek jest ładniejszy. A już tak ładny człowiek mi się podobał od samego początku, bo miałem na niego oko. Ja Kubusia śledziłem przez dłuższy czas. Nie wiem, czy ci mówiłem, ale robiłem ci nawet zdjęcia w ubikacji nad kabiną. A wtedy troszeczkę zauroczyłeś mnie. Nieważne, wyszliśmy stamtąd, on jeszcze nie wiedział, że skradł mi serce i postawiłem mu Tulamore, w klubie Tulamore. To było takie romantyczne.
Romantyczne.
No potem poszliśmy stamtąd.
Poszliśmy stamtąd, poszliśmy do jego mieszkania.
Nie mam mieszkania.
<laughs>
Wtedy nie miałem mieszkania. Spaliśmy u mojej babci.
W Lublinie.
Na tapczanie. Z psem.
I z dwoma kotami.
Tak. I moja babcia do nas przyszła.
Na którą miałem uczulenie.
Przyszła z pierogami.
Zimnymi. Musieliśmy je rozgrzać. <laughs>
Ja położyłem pieroga tutaj.
A ja co zrobiłem? Aż się boję.
<laughs> Przytuliłeś się do mnie.
<laughs>
Nie pamiętasz?
Pamiętam.
I wtedy poczuł bicie serca mojego pieroga. I tak powstało.
I tak powstała nasza miłość.
Hubert Bińczyk. Alien, zrób odcinek ze swoją brodą. Kornelia Lisiecka. Alien, co byś wolał, skończyć z YouTube, czy wolałbyś zostać gejem? Kubson, wolałbyś sobie ściąć włosy na łyso, czy zrezygnować z YouTube'a? To może ja odpowiem pierwszy. Ja mam jedno i drugie, więc nie muszę z niczego rezygnować. <laughs>
A ja wolałbym się obciąć na łyso, żeby mieć i YouTube'a, i Aliena.
Uciekasz z kadru od razu, żeby co? Wytrzeć czoło? Wytrzeć usta? Wytrzeć wszystko? Puh. Gówno to warte ta nasza miłość. Krystian Królikowski zadaje kolejne pytanie, czy naprawdę wejpujesz? Slash wejpujecie. To wejpowanie na odcinku u mnie w Fifie było tylko dla celów humorystycznych i generalnie po prostu myślę, że nie zalecamy palenia. Na pewno nie palenia papierosów, tym bardziej efajek, bo to jest nowe, to jest sztuczne. Kochani, po prostu nie chcielibyśmy, żebyście cokolwiek palili, bo zależy nam na waszym zdrowiu, więc nie róbcie tego.
Vape Nation! <laughs> Wojciech Śmiertka pyta się, gdybyś prał się z Kubsonem, to kiedy zacząłbyś błagać o litość?
Kuba wie, że ze mną nie można. Generalnie myślę, że nie błagałbym Kuby o litość, bo jestem silniejszym. Myślę, że następne pytanie może być bez problemu dedykowane. Wiktoria Schulz, gdybyś znalazł się na bezludnej wyspie ze swoją dziewczyną i wiedział, że niedługo umrzecie z głodu, to jakie by były twoje ostatnie słowa?
No ale co, że ja niby jestem twoją dziewczyną?
<laughs> Nie. Ja osobiście odpowiedziałbym, kochanie, śmierdzisz, dlatego cię nie zjem.
A ja nie mam dziewczyny.
Ireneusz Bajor, ile ważycie? Ja generalnie jak postoję 4 dni, myślę, że się dobrze zważę, a Kuba nie. <laughs>
<laughs> Ja w miesiąc jak się masz! <laughs>
Kacper Czerwiński. Jeśli to przeczytasz, to jesteś noob. Czyli jesteśmy noobami.
Q&A. Tak, ty. Bo ty to przeczytałeś.
No. <laughs> Ej, ale mnie zrobił. Kasia Szejok. Skoro są płatki śniadaniowe, to czemu nie ma płatków kolacyjnych? Ania Walag. Ja trochę zredaguję to pytanie, bo jest dziwnie napisane. Wolisz zostać na tydzień jakimś zwierzęciem, czy osobą płci przeciwnej?
Zdecydowanie osobą płci przeciwnej.
Okej. Widzę, że mamy różne zapotrzebowania, bo ja chciałbym zostać psem, mógłbym robić kupę i siusiu, gdzie tylko by mi się spodobało.
Jakbyś tego nie mógł robić w tej chwili.
Nie mogę, bo mnie policja zgarnie. A psa nie. A to całkiem szczerze teraz. Myślę, że zostałbym zwierzęciem. Psem na przykład. Ewentualnie ptakiem, tam można tak.
A ja, jak już bym miał zostać zwierzęciem, to zdecydowanie królik.
Kuba Arabski.
<laughs> Arabski. That was funny.
Kuba Arabski. Wolałbyś wsadzić sobie w dupę kukurydzę, czy stać nago w środku wypełnionej ludźmi galerii? Myślę, że będziemy monotematyczni. Kukurydza byłaby lepszym rozwiązaniem.
Jak co wieczór.
Olimpia Schulz. Ile masz centymetrów wzrostu? Ja generalnie 1,77 m, aczkolwiek to zależy, czy stoję, czy leżę.
Ja generalnie 1,84 m, ale to też w zależności, czy mam buty na koturnach.
Filip Połom. Jak to się wszystko zaczęło?
Od początku!
Wojciech Lisiak. Gdzie kupię 15 metrów kabla sieciowego? W sieciówce! <laughs> Emilka Kubicz. To teraz tak na poważnie, ostatnie pytanie. Jak oceniam swoją jazdę na deskorolce? Myślę, że jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo mi brakuje, żeby być na jakimś konkretnym poziomie, aczkolwiek na penny potrafię już bardzo szybko jeździć i się nie wywracać, nie robić sobie krzywdy, a myślę, że to już jest jakiś sukces. To byłoby na tyle w dzisiejszym Q&A. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo ciężko było wybrać sensowne pytania. Naprawdę, kochani, bardzo monotematyczne były. Także następnym razem proszę o więcej kreatywności. Ja się teraz z Wami żegnam, my się teraz z Wami żegnamy. Trzymajcie się i do następnego. Pa!